No właśnie, proszę powiedzieć, jak turyści w ciągu tego sezonu podchodzą do przewozów? Czy jest ich więcej w związku z tym, że Tatrzański Park Narodowy ogłosił, że te tradycyjne przewozy konne będą tylko do końca roku, a od nowego roku przewozy w zmniejszonej ilości do, tylko do wodogrzmotów Mickiewicza?
Myślę, że to, to nie ma wpływu specjalnego na to. Ludzie na zapas, na zapas tego nie robią. Przyjechali na wakacje, chcą się przejechać, korzystają z tego. <clears throat> Jest, jest dużo turystów, pogoda dopisuje i, i jeździmy, jeździmy tak, że nie ma jakby, ja nie uważam, żeby to było w związku z tym. Jest, korzystają, ludzie się chcą dostać do góry, chcą się przejechać tradycyjnym pojazdem, są, no to korzystają.
A dlaczego właśnie ci ludzie, ci, ci turyści chcą się przejechać tym tradycyjnym pojazdem, czyli e, konikami, a nie na przykład busem elektrycznym, który jeździ?
Po pierwsze, tam te busy też mają tam ciężki, może jest zakup biletu, a po drugie, no wie pan, busem się jeździ wszędzie. Natomiast tym się nie jeździ, bo nawet jak są po miastach, to są raczej dorożki, bo to są typowe tu takie fasiągi, więc to jest jakby inna forma transportu i ludzie chcą coś nowego i zawsze przejeżdżają się i wie pan co, bryczkami, i dorożkami, no i do fasiągu. Szukają ludzie nowych wrażeń, nowego tego, a poza tym no i dostaną się też, to jest to transport też do Morskiego Oka.
No właśnie, a też te fasiągi to taka tradycja tutaj na Podhalu.
No jest, no bo to jest jakby pierwsza forma takiego no, trochę zarobku, bo dawniej no to rzeczywiście na Podhalu była straszna bieda i no i tak się przewoziło, były takie e, wozy, <clears throat> no i przewoziło się, no turysta przyjechał, e, zapłacił, no i było to jakby sposób na dorobienie sobie do gospodarstwa.
Skoro jesteśmy już przy fasiągach, co tak naprawdę czeka konie z Morskiego Oka, jeśli faktycznie od pierwszego stycznia wejdą, wejdzie to, co zostało uzgodnione pomiędzy Ministerstwem Środowiska, Tatrzańskim Parkiem Narodowym, a wami?
Trudno jest powiedzieć, wie pan co? Trudno jest powiedzieć, bo nie można przewidzieć, co się stanie, bo jeżeli ten przejazd jednak, te konie mają zostać, takie jest zamierzenie ministerstwa, na krótszej trasie, jeżeli ludzie będą chcieli się przejechać nawet ten krótszy odcinek, no to zobaczymy, jak to się będzie przedstawiać. Czy utrzyma się ta sama ilość koni, czy się nie utrzyma. No bo to wszystko cały czas chodzi o to, że będzie jakby zmniejszenie pogłowia konia. Wiemy, że po wojnie było trzy miliony koni, mhm. Weszły ciągniki i zostało osiemset tysięcy. Jeżeli takie jeszcze miejsca będziemy likwidować, no to jeszcze będzie mniej tego konia.
A fiakrzy? No wiadomo, że jak będzie zmniejszenie, no to fiakrzy też stracą pracę swoją.
Trudno powiedzieć. Trudno jest. Wiadomo, że będzie to pewnie inaczej. Nie, nie da się przewidzieć, jaka będzie sytuacja, bo czasami czegoś się boimy, a to nie do końca tak wychodzi. Coś się zmieni, nie wiadomo, na lepsze, na gorsze. To pewnie lepiej nie będzie.
Ale no, nie chciałbym wyrokować naprzód.
No właśnie, a co by było najlepsze? Jakie by było najlepsze rozwiązanie według pana?
Najlepsze jest tak, żeby słuchać nauki i jeżeli nauka nie zaprzecza temu, że te konie mają dobrze, to powinno zostać tak, jak jest. Można ewentualnie jeszcze z tego, jak już jest taka ta elektromobilność, próbować wprowadzać wspomagania do wozów. No to by jakby te konie same by zostały, no lżej by jeszcze i tak było, mimo że jest...
No był taki pomysł z wozem hybrydowym już.
Je, on cały czas jest, on jeszcze nie, nie umarł, tylko że no, jeżeli wóz hybrydowy i, i do wodogrzmotów, no to też to jakby no nie do końca, no ale y, takie testy są i do tego się przymierzamy. To jest oczywiście, my uważamy, że nie, niepotrzebne zanieczyszczanie środowiska, ale najlepsze byłoby dla nas takie właśnie, tradycja by została, a już by jakby obrońcy nie mieli podstaw do tego, że konie się męczą. Chociaż oni nie są za tymi hybrydami, bo im wcale o męczenie koni nie chodzi, bo wiedzą, że te konie się nie męczą, tylko żeby ich w ogóle nie było, a hybryda zostawiłaby konie. Czyli to tam nie ma w ogóle, y, obrońcy niby praw zwierząt chcą właściwie zniszczyć zwierzęta, a nie zachować ich, więc nie do końca to jest.
A jeśli mówimy o tej trasie, która ma być zmniejszona do Wodogrzmotów Mickiewicza, nie do Włosienicy, no to też ci z jakimiś niepełnosprawnościami, osoby starsze, no też niekoniecznie będą miały tyle siły, żeby ten odcinek do Morskiego Oka pokonać o własnych siłach.
No to się przesiądą do busów, bo jeżeli będzie transport, to będzie transport łączony i musi być, musi być zapewniony transport od Wodogrzmotów do góry.
Jeśli będzie ten transport, na razie mamy tylko cztery busy elektryczne, nie wiemy, co będzie dalej.
Jeżeli nie będzie, to będziemy jeździć.